Witajcie w kolejnym odcinku Utility Tokens Unleashed, gdzie zgłębiamy się w najnowsze osiągnięcia w RealFi, blockchainie rzeczywistych aktywów. Dziś mam ogromną przyjemność opowiedzieć o wielkim kroku naprzód w branży e-mobilności dzięki blockchainowi C cztery E i nowemu programowi o nazwie ChargEra Early Access Program. Musicie koniecznie obejrzeć ten film do końca, ponieważ wieści zmienią wasze spojrzenie na przyszłość e-mobilności. Zaczynamy! Czym jest ChargEra? To rewolucyjna platforma, która oferuje globalne, bezproblemowe ładowania pojazdów elektrycznych zarówno dla posiadaczy ładowarek E V, jak i kierowców. Niezależnie dokąd jedziesz, ChargEra ułatwi Ci dostęp do stacji ładowania E V, jednocześnie umożliwiając posiadaczom ładowarek odblokowanie nowego źródła pasywnego dochodu. Krótko mówiąc, to jak Airbnb dla ładowarek pojazdów elektrycznych. Wyobraź sobie, masz wolne gniazdko elektryczne w swoim domu lub firmie. Dzięki ChargEra możesz zmienić to gniazdko w dochodowy zasób, pozwalając kierowcom pojazdów elektrycznych na ładowanie swoich pojazdów. W zamian otrzymujesz tokeny użytkowe zwane C cztery E, które można wykorzystać w produktach C cztery E lub wymienić na inne kryptowaluty. To nie tylko sposób na wsparcie rosnącego zapotrzebowania na ładowanie pojazdów elektrycznych, ale także fantastyczna okazja do generowania dodatkowego dochodu przy minimalnym wkładzie. Teraz porozmawiajmy o tym, dlaczego to zmienia zasady gry. Wraz ze wzrostem popularności pojazdów elektrycznych potrzeba dostępnych i niezawodnych stacji ładowania staje się coraz bardziej istotna. ChargEra zaspokaja tę potrzebę, umożliwiając zwykłym ludziom bycie częścią rozwiązania, czyniąc ładowanie pojazdów elektrycznych bardziej zdecentralizowanym, dostępnym i opłacalnym dla wszystkich. A teraz moment, na który czekaliście, ważne ogłoszenie, które wyniesie ChargEra na wyższy poziom. Z radością informuję, że CommercioNetwork, czołowy gracz w przestrzeni RealFi, oficjalnie dołączył do programu wczesnego dostępu ChargEra E A P. Uczestnictwo ma na celu przyspieszenie wdrożenia rozwiązań mobilności elektrycznej C cztery E w całych Włoszech. CommercioNetwork jest znana z rozwiązywania skomplikowanych wyzwań związanych z tokenizacją rzeczywistych aktywów i dostarczania kluczowej infrastruktury dla projektów takich jak ten. Jesteśmy siecią stu firm, które łączy ten sam cel – promowanie przełomowych technologii. A teraz wielka wiadomość. Wszystkie sto firm otrzymało zielone światło od C cztery E, aby dołączyć do programu wczesnych użytkowników ChargEra. To ogromne osiągnięcie. Ich zaangażowanie oznacza, że zobaczymy szybszy wzrost, silniejszą integrację blockchain oraz znaczący wzrost liczby społecznościowych sieci ładowania pojazdów elektrycznych w całych Włoszech.
Podsumowując, współpraca między ChargEra a Commercio Network oznacza, że jesteśmy na progu stworzenia nowego standardu w branży ładowania pojazdów elektrycznych. To ekscytujący czas dla każdego, kto jest związany z blockchainem, mobilnością elektryczną lub po prostu szuka innowacyjnych sposobów na uczynienie świata bardziej zrównoważonym i zyskownym. Aby dowiedzieć się więcej o tym, jak możesz się zaangażować, odwiedź oficjalną stronę C cztery E i nie zapomnij śledzić nas w mediach społecznościowych, aby być na bieżąco z najnowszymi wiadomościami. Dziękuję za oglądanie Utility Tokens Unleashed. Do następnego razu. Kontynuujcie odkrywanie przyszłości RealFi i bądźcie na bieżąco.